Siemaneczko, Aras Life in Poland, także witamy na moim kanale. Dzisiaj troszkę inaczej, w innej scenografii, także wracamy. No co, mówiłem wam wcześniej, że coś tam wam poopowiadam o pewnych sytuacjach, które powstawały przed moją półroczną przerwą w nagrywaniu, gdzie miałem sprawy rodzinne. Zresztą jesteście na bieżąco, także subskrybenci i oglądający, którzy nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji, także będziecie na bieżąco, co się działo przez te pół roku, czemu mnie nie było. A ja tymczasem, korzystając z tego, że wracamy, mam taką dłuższą chwilę podróży, a że już się nagadaliśmy i nie mamy tematów, a nie będę siedział w ciszy, to postanowiłem, że coś wam dogram. Dobra, moi kochani. No cóż, kto mnie śledzi dość długo, także wie, że miałem delegację w zeszłym roku, czy to Warszawa, czy to Starogard Gdański. Bardzo pozdrawiam widzów serdecznie. Jeśli by coś się działo z łazieneczkami, zapraszam do oczywiście kontaktu. Nikt nie dzwoni, czyli chyba poprawek nie ma, tragedii nie ma, chyba wszystkie płytki są całe. Chociaż dopiero minął rok, bo jak oglądam na innych kanałach, to moje płytki po 2 latach podobno odpadają. Ale jest jak jest. Dobra. Przytoczę wam parę anegdotek odnośnie właśnie wtedy, jak byłem, że tak powiem, czy tu w delegacji, czy tam w delegacji. Zacząłem otrzymywać, jakby to powiedzieć, telefony odnośnie prac, czyli zleceń, które miałbym przyjąć, podjąć się. Wiecie, o co chodzi. Ktoś mnie gdzieś tam zobaczył. Ej, Arkadiusz, słuchaj, bo widzę, że robisz w Warszawie, robisz przed chwilą tutaj, jeździsz po Polsce. Słuchaj, nie zrobiłbyś mi w domku jednorodzinnym, wiesz, bo z żoną kupiliśmy.
Prace drogowe. 900 metrów.
Wiesz, bo z żoną kupiliśmy
Prace drogowe.
mieszkanie, przepraszam, mieszkanie, dom w Warszawie się przyprowadzamy.
800 metrów.
No, mówię, no kurczę, no rozmowa jak każda inna na temat, kurczę, remontu lub wykończenia, wiecie, łazienek lub mieszkania, także rozmowa odbyła się to samo. Jedyne, co mnie tylko zaczęło, że tak powiem, żaróweczka się, przepraszam, że będę trochę z pełną buzią gadał, ponieważ byliśmy na KFC, także sobie fryteczki jem. Co tu się dzieje?
Nie wiem, poczekaj, zjadę.
Nie, no jedź.
Ten tutaj sobie jedź, jedź. Dobra. Dobra, bo wątek nam się urywa na A1, jak widzicie, przebudowy. No dobra, rozmowa odbyła się normalnie, tak jak każda rozmowa. Jedynie co mi się żaróweczka zaświeciła w głowie, to że z początku rozmowy była rozmowa: wiesz, Aras, no my też pracujemy w też działamy w social mediach i chcemy wejść teraz na YouTube'a, wiesz, bla bla, sra, sra. Mówię, no dobra, myślę sobie w głowie, no okej, no w porządku, nie? Tylko czemu mi nie poda, kurczę, na przykład, żebym sobie spojrzał, z kim mam, kurczę, że tak powiem, do czynienia i z kim mam przyjemność rozmowy, tak? I ten, nie? Także już pierwszy rzut oka by miał po prostu na inwestorów, także czy ten, nie? Bo po prostu jeśli ktoś mnie ogląda i ten wie po prostu jak wyglądam i co z sobą reprezentuję, także chciałem po prostu też wzrokowo chociażby zobaczyć, kurczę, no jeśli ktoś jest osobą publiczną, dlatego to też mi się już żaróweczka delikatnie zaświeciła. No i okej, zostały podane tylko mniej więcej informacje, tylko że to są dwie łazienki w domku jednorodzinnym, co mi się delikatnie nie spodobało, tak jakby od razu cena była narzucona, wiecie o co chodzi. No mówię, no były takie drobne dwa, trzy szczególiki, gdzie mi się żaróweczka po prostu w głowie zapaliła, że what the fuck? Że coś tu chyba jest nie tak. <laughs> No, ale tak to ogólnie okej. No dobra, no się wstępnie umówiliśmy jakoś tam wtedy, robiłem koniec chyba wakacji. Koniec wakacji, początek września kończyłem Warszawę. W ciągu chyba 3 tygodni ten pan się do mnie odezwał. Ten pan się do mnie odezwał, no i sytuacja była taka, że miał się odezwać za miesiąc, półtora, tam jak już pomału będą sobie organizować przeprowadzkę do tej Warszawy, bo oczywiście oni tam w trakcie rozmowy, że oni najpierw wynajmą gdzieś tam mieszkanie na czas tego remontu właśnie tych łazienek, tego domu całego, no to jakiś stary dom. Dobra, mniejsza pomniejsza. Po miesiącu miał gentleman zadzwonić. Dobra, dzwoni pan po miesiącu. Gdzieś tam, kurczę, jesteśmy jeszcze z Rychem wtedy robiłem. Gdzieś tam jesteśmy na robocie, dzwoni pan.
I sobie mówi tak. Słuchaj, wszystko jest mamy podopinane. Czy styczeń byłby w zasięgu twoim terminowym, Arkadiusz? Ja mówię, no nie ma problemu, po prostu ja sobie gdzieś tutaj coś przesunę, coś ten, wiecie o co chodzi. Ja potrafię być elastyczny, jak sami widzicie, wtedy jak Warszawę robiłem, to i na jeden dzień zjechałem jeszcze, kurczę, robić to pomieszczenie jedno na tej dużej inwestycji, tam gdzie miałem 3 łazienki. No, kto mnie ogląda regularnie, także będzie wiedział, o co chodzi. Także mówię, ja jestem elastyczny, także gdzieś tam mówię, no dobra, nam w kalendarz piszemy, dobra, nie? Mówię, poprosiłbym tylko o przesłanie na maila po prostu zdjęć tych łazienek, mniej więcej zakres prac, oczywiście, no jak to zawsze się odbywa. No i moi kochani, no gdybym gdzieś tam mi się żaróweczka w tej głowie jednak nie paliła, to wpisałbym to w kalendarz, nie? No czyli dwie łazienki, liczmy Warszawa, wypadłoby mi miesiąc czasu, to bym wpisał w kalendarz, nie? Ale gdzieś tam jeszcze czekałem na tego maila. Mówię, tym mailem sobie tak jakby może rozwieję te swoje wątpliwości co do tego zlecenia. No i oczywiście, jak to w życiu bywa, do dnia dzisiejszego, czyli praktycznie rok czasu, no, że ja nic nie dostałem na maila, no moi kochani, to była jedna z nielicznych sytuacji w tamtym okresie czasu. Za chwilę, że tak powiem, dzwoni, wypisują i inne osoby. I to powiem wam tak, to jest najbardziej dla mnie zastanawiające i dlatego mi się żaróweczka zapaliła i domniemywam, że maczał palce w tym pewien jeden delikwent, wiecie, bo jak za dobrze Arkadiuszowi się powodzi, to trzeba mu pierdolnąć ze dwie kłody, jedną świnię podrzucić, wiecie o co chodzi, nie? No bo jak kryminalista, kurna, z 8-letnim stażem więziennym może wyjść i sobie radzić, no sobie radzić po prostu. Już nie będę tutaj po prostu używał jakichś słów, że lepiej od kogoś, no bo ja uważam, że wszyscy jesteśmy równi, każdy ma głowę, każdy ma dwie rączki, dwie nóżki, także każdy sobie radzi i wybiera swoje ścieżki życiowe podług siebie. Także każdy ma jak ma. Jakbyśmy byli wszyscy równi, by było i tak nudno. Także jest jak jest. No dobra, i tam jeszcze była sytuacja jeszcze z takim mieszkaniem, też do którego nie doszło finału. Też już bym prawie wpisywał w kalendarz. Później gdzieś tam jeszcze była sytuacja, ale to taka chyba bardziej, chyba takie bardziej, nie wiem, na kurczę, żeby ktoś po prostu się nie obraził, ten widz, u którego byłem wtedy. Nie wiem, takie może bardziej pokazanie, wiecie o co chodzi, praca w Niemczech, czy gdzieś tam w Holandii, czy w Anglii, takie bardziej pokazanie A raz, wiesz, tutaj mam dom do wyremontowania, to wiesz, to na spokojnie, chodź jeszcze podjedziemy do innego domu, zobaczyć, tam mam nowy dom, tam też będę miał kupę roboty dla ciebie, tu robota, tam robota, oczywiście od zaraz już na teraz i w ogóle, ale na spokojnie, żebyś się nie spieszył. Mniej więcej gdzieś tam cenę jakąś tam walnąłem za łazienkę, nie wiem ile tam walnąłem, chyba z dychę. Dychę albo 12, bo tam przeróbka jakiejś małej łazienki była. Z piecami, z kominem, kurna, cudawianki tam były, naprawdę gruba, gruba przeróbka tam na tym domku, wszystkie instalacje. Także gruba tam przeróbka, tam chyba z 10 albo 12 tysięcy, na dzień dobry mu powiedziałem, chyba że się rozwinie temat, no pobieżnie, tak jak wiecie o co chodzi, pobieżnie, tylko takie rozmowa z inwestorem, no i pobieżną wycenę dostał, taką na dzień dobry, żeby mógł być w stanie się przygotować psychicznie, na jaki wydatek musi się nastawić. Oczywiście u Arka, no są oczywiście inni fachowcy, drożsi, tańsi, lepsi, najlepsi, co do milimetra, wiecie o co chodzi, no. Ja jestem skromnym chłopakiem, rzucam mniej więcej cenę, później się dogadujemy w zależności od na przykład projektu, nie? Jak bardzo jest projekt, że tak powiem, skomplikowany, łazienki. No wiadomo, niektórzy sobie robią takie płytki, takie ledy, sredy, podwieszane sufity, inne cudawianki i bajery i inne nowości takie, wiecie o co chodzi. Dobra. No i tak pobieżnie, no co wam mam powiedzieć, no w tamtym okresie czasu się nagromadziło tyle dziwnych zleceń, wszystkiego, ja jeszcze miałem te sprawy swoje rodzinne. Kurczę, małe problemy rodzinne, wiecie, zmagaliśmy się w rodzinie z chorobą, później, wiecie, jakieś tam spadkowe sprawy, takie tam pierdoły. Się nie nagrywałem, firmę zawiesiłem w tym czasie. Mój serdeczny kolega, Wafelek, mordeczka moja Krzysztof, ogarnął część tematów, żeby po prostu moi inwestorzy i zleceniodawcy nie byli zawiedzeni, że mam sprawy rodzinne. Wiecie jak to jest. Ja cały czas pracowałem, tak, pracowałem, miałem zawieszoną firmę, ale sobie dorabiałem, pracowałem gdzieś tam dorywczo, jakby to można powiedzieć. Byłem aktywny zawodowo. O, po prostu firmy nie prowadziłem ze względu na koszty ZUS-u, SRUS-u, a nie będąc, że tak powiem, w 100% w pracy, no nie da się prowadzić działalności, nie, będąc w połowie, 50%, no nawet w pracy normalnym na etacie, no będąc w 50% wydajnym, no to no lipa, nie, trochę, nie?
Dlatego postanowiłem zawiesić działalność na czas poukładania sobie spraw rodzinnych. Ale tylko chcę właśnie, mówię, nawiązać właśnie do tego, że tak to właśnie wygląda, że nie wiem, czy to zazdrość ludzka, czy co, czy po prostu chcąc sprowadzić mnie na dno, z którego się odbiłem i nie mam zamiaru tam wracać. <laughs> Byłem, zobaczyłem i tyle, no co.
I nie wracam.
Nigdy nie mów nigdy. Życie jest różne. Raz na górze, raz na dole można być, no ale kochani, ja mogę być na dole, ale ze względu na swoje błędy życiowe jakieś, ale troszkę drażniące i ogromnie kurczę, raniące mnie i ubolewam nad tym, że właśnie no, są tacy ludzie, że no, chcieliby niejednego sprowadzić na dno, nie wiadomo z jakich powódek. No i tak to wygląda. Dobra, troszkę się widzę tutaj, się kolega rozbujał trochę za szybko, bo ty Vivaro jedziesz, kurwa.
No dobra.
Dobra, no i co, no. Piszcie komentarze, jak wy to widzicie. Ja powiem wam szczerze, ja mam kurczę jeden typ. <laughs> Ja mam tylko jeden typ. Jeden typ i dwa takie podejrzewające typy.
Ej, ja prowadzę, uspokój się.
<laughs> No. Kogo mogła, że tak powiem, dupcia zaboleć i chciał Arkadiuszowi zrobić po złości. No dobra. Także moi kochani, dziękuję, że byliście i wysłuchaliście moją opowieść do końca. Zjeżdżamy sobie z delegacji na 2 dni. Wracamy z powrotem. Jedziemy ze szlifowaniem ciąg dalszy, także pierwsze piętro mamy poszlifowane, przygotowane do pryśnięcia, jest tam odkurzone. Jedynie będzie trzeba odpylić ściany mopem trójkątnym. Zobaczycie, zakupiłem sobie nowy. Także zobaczycie, będziecie wszystko mieli relacjonowane na bieżąco. Także odpylamy już praktycznie pierwsze piętro, jak wrócimy teraz z tego zjazdu, wrócimy z powrotem. Ciśniemy w pierwszy dzień na dzień dobry, w pierwszy, drugi dzień, bo daję sobie 2 dni na poszlifowanie tego Kurczę, poddasza, no i parteru, nie? Parter chciałbym no mniej więcej mieć w 3/4 poszlifowany w 2 dni. Już nie będę tutaj, wiecie, kozakował, że x metrów poszlifujemy narożniki i ten w dwie osoby, kurczę, w jeden dzień, wiecie o co chodzi, daję sobie takie 2 dni. I jeszcze z takim wahadełkiem, że jednak ten parter nie do końca będzie dokończony ze szlifowaniem, ale większą część bym po prostu chciał mieć już zamkniętą. Po prostu, żeby już wyjść z tego kurzu, już pomału zacząć pryskać, pomału zacząć, że tak powiem, dylatację wzmacniać, ponieważ będą na całej powierzchni położone płytki u góry i na dole, także bez dylatacji. I tak to będzie wyglądało, także będziemy jeszcze nacinać, wzmacniać dylatację. Chyba jeszcze będę taśmy wklejał. Tam na parterze widziałem dość duży jest od narożnika aż do okna przez całą długość, także tam będzie na pewno taśma wklejana na wzmocnienie dylatacji. No i tak to będziemy już pomału z kurzu wychodzić i zaczniemy już pomału gruntować podłogi pod kładzenie płytek. No ale priorytetem jest teraz w przyszłym tygodniu wrzucenie płyt OSP tej 15, to co wam skracałem tych paneli. No i narożnika. I narożnika, nie? Do spania, nie? Także już, że tak powiem, będziemy mieli narożnik. Także zobaczymy, czy się w trzech wyśpimy. <laughs> Nie, tak żartobliwie. Wypróbujemy go.
Jestem ciekaw, co na to Ewelina. <laughs>
Co? Kupi nowy. No, dobra, tak to wygląda, także dzięki, że jesteście. Kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji, łapeczki w górę dla motywacji, żeby pobudzić ten algorytm YouTube'owy. Pomoże mi to w rozwijaniu kanału. Także dziękuję, że jesteście. Pozdrawiamy i zapraszamy na kolejny odcinek vlogu Aras Life in Poland. Także pozdrawiamy i do usłyszenia.
Ile jeszcze będą opowiadać cały czas te same historie? Ile jeszcze razy powtórzą te brednie potworne? Ile jeszcze usłyszę, co o mnie pierdolą? Tych kłamstw, których sami się boją.
Ile słów nawymyślasz, ilu ludzi wyzyskasz dla własnej podłej gry. Zasługujesz, by dostać pięścią w ryj. Zginiesz od tej samej broni, zobaczysz, jak to boli. To ci daje satysfakcję, daje ci pewność siebie. Twój co waszują, spotkam cię i rozjebię. Zawalczę twoją dłonią, to zawsze nie trzeba też ludzie giną zawsze.
Wypadek 1100 metrów.
Żyj naprawdę albo wcale, o nic nikogo nie pytam, ale ile jeszcze usłyszę, co o mnie pierdolisz? Ile słów nawymyślasz, których sam się boisz? Zginiesz z tej samej broni, zobaczysz, jak to boli. Bądź pewien, karma do ciebie wróci. Nikt nie zarzuci, że zasłużone słowa od ciebie dostaję. Ja nigdy się nie poddaję, przekonasz się, jak twoje słowa dużo dla innych znaczą. Oni nad tobą nie zapłaczą. Jaką słowa mają moc dla tych, których ranisz? No i powiedz, jaką wartość mają ludzie zakłamani. Ile poznam jeszcze bez wartości osób, które nic nie dają. Wynajdują sposób, aby było więcej zabawy. Takie chciałeś chwały. Zrozum, nic sam nie potrafisz zrobić. Osiągnąć cel, o wszystko musisz prosić. Zawsze żyj naprawdę albo wcale. O nic nikogo nie pytam, ale ile jeszcze usłyszę, co o mnie pierdolisz? Ile słów nawymyślasz, których sam się boisz? Zginiesz z tej samej broni, zobaczysz, jak to boli. Ile jeszcze będą opowiadać cały czas te same historie? Ile jeszcze razy powtórzą te brednie potworne? Ile jeszcze usłyszę, co o mnie pierdolą? Tych kłamstw, których sami się boją. Ilu zostało z tych, dla których byłeś całym światem? Ilu zwiecie wrogiem, a ilu bratem? Otwórz oczy, nic dla nich nie znaczysz. Nic im nie dałeś, więc będziesz się tłumaczyć. Pomyśl, ile jeszcze tych historii zawiłych, ile nieprzespanych nocy. To nienawiść przed tobą kroczy. Ile masz na to wszystko czasu? Nie będziesz żył wiecznie, więc chłopie spasuj. Zawsze żyj naprawdę albo wcale. O nic nikogo nie pytam, ale ile jeszcze usłyszę, co o mnie pierdolisz? Ile słów nawet myślasz, których sam się boisz? Zginiesz z tej samej broni, zobaczysz, jak to boli. Mam ci pokazać, kim naprawdę jestem. Mogę to zrobić, jeśli tylko zechcę, byś nie robił hałasu. O nic. Świat cię goni, ty za czymś gonisz. Oni mają w dupie to, co dla nich robisz. Pomyśl, czujesz się wyjątkowy, jesteś fałszywy i dwulicowy. Zawsze. Żyj naprawdę, albo nie żyj wcale. O nic, już nie chcę pytać, ale ile jeszcze usłyszę, co o mnie pierdolą? Zamieńmy się rolą, ja ci teraz twoje błędy pokażę, nie wzniosę ciebie przed ołtarze. Pamięć o tobie kiedyś zaginie, zadbaj więc już dzisiaj o swe dobre imię. Zawsze żyj naprawdę albo wcale. O nic nikogo nie pytam, ale ile jeszcze usłyszę, co o mnie pierdolisz?
Ile słów nawymyślasz, których sam się boisz. Zginiesz w tej samej broni, zobaczysz, jak to boli. Mam ci pokazać, kim naprawdę jestem. Mogę to zrobić, jeśli tylko zechcę, byś nie robił hałasu o nic. Świat cię goni, ty za czymś gonisz. Oni mają w dupie to, co dla nich robisz. Pomyśl, czujesz się wyjątkowy, jesteś fałszywy. Twoje całe zawsze.